Zakup pierwszej wiatrówki. Zawsze dużo pytań, dużo filozofii. Na początku musimy sprecyzować przede wszystkim budżet i to, czy ta wiatrówka będzie sprężynowa i będę mechanicznie poprzez użycie swojej siły chciał naciągać. Nieważne, czy będę łamał lufę, czy będę miał wiatrówkę z dolnym naciągiem, czy interesuje mnie karabinek sprężynowy, czy wiatrówka PCP, czyli pompowana poprzez sprężone powietrze, zwykłe powietrze, które nas otacza z pompki lub kompresora pneumatycznego lub zwykłej butli nurkowej, gdzie wcześniej taką butlę trzeba nabić w centrum nurkowym na przykład i przetoczyć sobie do kartusza po prostu powietrze. Najlepiej, żeby to powietrze było suche. I jak tutaj już sobie odpowiemy na pytanie, czy idziemy w PCP, czyli karabinek bezodrzutowy, czy idziemy w sprężynę, czyli karabinek odrzutowy, musimy doprecyzować budżet, no i tak naprawdę jeszcze rzeczy, asortyment, który nam dochodzi, który jest nam potrzebny. W przypadku PCP nam to się bardzo rozbudowuje, bo oczywiście oprócz optyki na karabinek, na przykład PCP czy karabinek sprężynowy, bo to jest nieodzowne w dzisiejszych wiatrówkach, chyba że ktoś się upiera tylko i wyłącznie na przyrządy celownicze otwarte, ale do tego zaraz dojdziemy. Załóżmy, że jest to karabinek z optyką, czyli liczymy montaż, optykę. No i w przypadku karabinka sprężynowego, no temat możemy uznać za zamknięty. Jeszcze do tego jakiś śrut, smarowanie, czyli Ballistol czy Brunox na zewnątrz, no i jakiś pokrowiec nawet najtańszy, żeby mieć w czym trzymać ten karabinek. Ale dochodzą nam jeszcze takie aspekty. Kto będzie strzelał? Czy będę ja strzelał? Czy będę strzelał z dziewczyną, żoną, partnerką, z dziećmi i tak dalej. Czy ma to być coś lżejszego, bo wszyscy będą korzystać? Czy będzie to tylko karabinek pode mnie? Czy mam zamiar w przyszłości jeździć na przykład na jakieś zawody i tak dalej? Czy ma to być super celne, czy ma to być tylko rekreacja? Pierwsza sprawa, jeżeli chodzi o wiatrówki do 1000 zł, to nie spodziewajmy się i w przypadku PCP, i w przypadku sprężyn, że będzie to wielkie wow. Więc traktujemy to jako zwykłą rekreację i omijamy gazramy, czyli wszystko ze sprężyną gazową wyrzucamy, nawet nie bierzemy tego pod uwagę. Zostają nam karabinki ze sprężyną klasyczną do 1000 zł. Co byśmy nie wzięli, czy to będzie Hatsan, czy to będzie Hammerli, potrzebuje to cywilizacji, czyli tak zwanego tuningu, żeby chociaż mieć namiastkę tego celnego strzelania, jakąś przyjemność z posiadania nawet takiego niskobudżetowego karabinka.
Jeżeli chodzi o PCP, tutaj temat jest w tej półce od 1300 zł do 2000 już troszkę prostszy, bo w tych przedziale cenowym możemy wybrać już taką wiatrówkę jak na przykład Reximex Lyra, już nawet w laminacie przepięknym, czy Tormenta, czy Dystar, czy Acura, <clears throat> czy Force 1, czy 2, czy QZE. Teraz też nowa konkurencja dla Reximexa w zasadzie. I mamy tutaj już większe pole manewru. Będzie to prostsze strzelanie, będzie to strzelanie z magazynkiem, czyli bardziej szybkostrzelne i na pewno dla całej rodziny. Jeżeli chodzi o rozmiar karabinka, tutaj jeżeli chcemy ćwiczyć faktycznie postawy strzeleckie, postawę stojącą, klęczącą i tak dalej i wprowadzać ten świat, czy partnerkę, czy dzieci, no to jednak z dużym karabinkiem tutaj mogą sobie i ciężkim nie poradzić, ale jeżeli zakładamy, że młodzież będzie strzelała tylko z podpórki, czyli dwójnóg, stojak, poduszka i tak dalej, a ja będę ćwiczył tę pozycję, to tutaj już ten rozmiar aż nie ma takiego znaczenia, bo czy to będzie Lyra na podpórce, czy to będzie Dystar, czy to będzie Tormenta, to młodzież sobie poradzi, zarówno dorosły sobie poradzi w pozycji, w postawie stojącej, czy w postawie leżącej. Ale ta ergonomia jednak jest ważna, więc na kilka aspektów warto zwrócić uwagę, szczególnie kupując karabinek sprężynowy z otwartymi przyrządami celowniczymi, gdzie często w HW77K czy w 95 czy 85 baka policzkowa jest troszeczkę niżej, bo jest ona przystosowana do tego, aby strzelać z otwartych przyrządów celowniczych, pomimo tego, że mamy opcję założenia lunety, a na przykład już HW97K czy TX200 ma na tyle wyprofilowaną, podniesioną bakę, zaprojektowaną w zasadzie już fabrycznie, że zakładając optykę na ten karabinek na szynę 11 mm, na montażu średnim luneta zakładam obiektyw o średnicy 40 mm, wtedy akurat idealnie się licujemy tutaj policzek, kość i nasze oko w stosunku z okularem lunety. I to są takie najważniejsze aspekty. Wiadomo, że wszystko rozgrywa się o budżet, o zasobność portfela. Jeżeli chcemy wydać raz a porządnie, tak jak na przykład na lepszy telewizor, nie wiem, konsolę, rower i tak dalej, motocykl, to kupujemy zawsze coś, powiedzmy, lepszego. Nie musi być high level, nie musi być najdroższe.
może być pośrednie i wybieramy właśnie coś takiego, co ma dobry stosunek jakości do ceny. Tutaj akurat uważam, że Lyra czy Dystar to jest dobry stosunek jakości do ceny, czy na przykład luneta Hawk Vantage 4.12, bardzo dobra luneta, wytrzymująca nawet na sprężynach oprócz gazramów. Gazram już omawialiśmy tyle razy, po prostu nie kupujcie wiatrówek ze sprężyną gazową, jak ona by się nie nazywała, jakie by nie miała ładnych malowań, to zawsze będzie niszczyło optykę i nie będzie tak celne jak karabinek sprężynowy ze sprężyną klasyczną. No i wiadomo, że najlepsza marka to Weihrauch, jeżeli chodzi o sprężyny i Air Arms, ale Weihrauch praktycznie połowę tańszy, a mamy dokładnie tą samą jakość i celność wiatrówek. I tak naprawdę już tutaj w przypadku od 50 wzwyż to już nie ma takiego znaczenia, czy to będzie 50, czy to będzie 85, 80, 95, 98. Tutaj już na tarczu praktycznie będzie to wszystko układać się tak samo. Reszta to jest kwestia wyglądu i ergonomii. Tak jak na przykład w HW98 mamy już regulowaną bakę, nie mamy żadnych przyrządów celowniczych, mamy dociążoną lufę poprzez gruby kołnierz i to są takie niuanse, które troszeczkę poprawiają pewne aspekty w strzelectwie. Więc jak już mamy sprecyzowany budżet, kto będzie strzelał, wtedy możemy podjąć decyzję tak naprawdę, czy będzie to karabinek sprężynowy, czy PCP, a wybór dzisiaj jest bardzo duży. Najważniejsze, żeby to dawało frajdę i fun wszystkim, ale oczywiście wiatrówka fajnie jak jest bezawaryjna i jest bardzo celna, a to w przypadku sprężyn zaczyna się powiedzmy od budżetu 1400 w górę, czyli tak jak od Diany, minimum jakieś tam 34 wzwyż, przechodząc do Weihraucha. No i w przypadku tutaj wiatrówek Reximex, które tak naprawdę zdominowały mocno rynek, no to zaczynając od Forsa jedynki poprzez Lyrę, Dystara i te wszystkie tam są ok. Czasem można trafić jakąś gorszą lufę czy gorszą koronę, ale widzę, że jak na razie jest tym bardzo dobrze, bo wszystkie egzemplarze są celne. Klienci już potrafią sobie też dobierać śrut. Nie patrzmy w opisy, nie patrzmy w koloryzowanie, nie patrzmy w opisy marketingowe, bo bardzo często klienci dzwonią 300 na sekundę, prędkość początkowa, to będzie najlepsza, ja chcę najmocniejszą i tak dalej. Energia, tak jak pokazywałem w przypadku AW30, nie idzie w parze z celnością. Możemy mieć wiatrówkę 9-dżulową, a strzelać o wiele celniej niż Hatsanem 125, który będzie miał 30 czy 40 dżuli i w nic nie trafimy, albo będzie to promień 40 na 40, jeżeli chodzi o skupienie. Więc wystarczy nam do celnego strzelania tak naprawdę W zakresie 25-50 metrów wiatrówka już od 10 Jouli w 4,5 mm, a tak od 15-16 w 5,5 mm, jeżeli chodzi o polskie realia i ten limit 17 Jouli. I patrzymy na to, patrzymy na lufę, patrzymy na firmę. Potem dochodzi oczywiście do tego gabaryty tej wiatrówki, ergonomia, a walor jakiś estetyczny tak naprawdę powinien być na samym końcu, bo ktoś często pisze, o nieładna, brzydka i tak dalej. Okej, rozumiem, że karabinek musi się podobać, ale najpierw są, że tak powiem, priorytety i najpierw musi być ergonomia, musi być jakieś wykonanie i wtedy możemy sobie wybrać taki karabinek. To tyle pokrótce. Potem pokażę taką podstawową obsługę, najczęstsze problemy, jeżeli chodzi o PCP. W sprężynach praktycznie nie ma tych problemów. Pokażę też kiedyś w przyszłości technikę strzelania ze sprężyny, jak powinno się strzelać ze sprężyny, a jak z PCP. Także wprowadzimy sobie teraz takie po prostu dla początkujących, dla tych, którzy dopiero zaczęli oglądać kanał, wchodzą w świat wiatrówek, jeszcze nie strzelali, nie mają wiatrówki, w takie małe ABC. Jeżeli chodzi o CO2, unikamy CO2, wyrzucamy, to jest już przeszłość, idzie do lamusa, nie używamy tego i po prostu jeżeli chcemy karabinek, to albo dobra sprężyna, albo PCP, czyli zwykłe sprężone powietrze pod dużym ciśnieniem. CO2 nie ma powtarzalności, na temperaturach wariuje, czyli prędkość jest niestała, niszczy uszczelki, więc nie ma sensu w ogóle bawić się w repliki typu CO2, co to by nie było. Tyle ode mnie na dzisiaj, pozdrawiam, hej!